A co się zmieniło? Po pierwsze, mamy nowy wygląd e, modułu wiadomości. E, Jest on po pierwsze e, bardziej nowoczesny, jest zbliżony do popularnych klientów pocztowych, więc jeżeli Państwo wysyłają pocztę, spokojnie się Państwo e, odnajdą. E, I udało nam się osiągnąć e, to, żeby moduł był responsywny, czyli to, to znaczy, że on będzie się lepiej wyświetlał na różnych urządzeniach mobilnych. Dodaliśmy dla Państwa pakiet fil-, filtrów. Po pierwsze, wyszukiwanie po etykietach. No, dzięki temu wydaje mi się, że użyteczność w ogóle etykiet wzrośnie. Będą Państwo mogli dodawać ich, pogrupować sobie w różny sposób te wiadomości i wyszukiwać właśnie tematycznie.
Komunikacja dotycząca, tak, jakichś, jakichś wybranych obszarów, tak, po prostu na kliknięcie i mam wszystkie wiadomości, które tego dotyczą.
Tak, dokładnie. Wyszukiwanie po nadawcy, a w przypadku, jeżeli jesteśmy w folderze wysłane, wyszukiwanie po odbiorcy, czyli możemy sobie zawęzić te nasze wyszukiwanie do, do kogo wysłaliśmy albo od ko-, do kogo, od kogo odebraliśmy tę wiadomość i opcja pokaż nieprzeczytane. Przy informacji, przy imieniu i nazwisku e, nauczyciela wyświetla się również informacja o przedmiocie, którego uczy. Również, co jest ciekawe, jest możliwość zapisywania wiadomości w kopiach roboczych. To jest, na tę chwilę trzeba wywołać, te, te, kliknąć, ale tak, dokładnie,
Czyli nie będzie takiej sytuacji, że tak piszemy, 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 piszemy i nagle...
dokładnie, wszystko zostało zapomniane i zniknęło. W ramach zmian dostosowaliśmy również panel rodzica, ucznia, opiekuna. Tak jak w przypadku modułu wiadomości, on został dostosowany do potrzeb W C A G, też jest responsywny, ale przede wszystkim chodziło nam o umożliwienie korzystania osób z niepełnosprawnością narządu wzroku. Jak będą wyglądały oddziały przedszkolne od września i jakie będą miały główne funkcje? Przede wszystkim będziemy mieć plan zajęć podzielony na ramowy plan dnia, który będzie taką kanwą, takim schematem codziennym, co się dzieje, kiedy jest wyjście na dwór, kiedy są jakieś zajęcia, kiedy jest swobodna zabawa, kiedy są jakieś śniadanko, jeżeli u Państwa w, w, w szkole w ogóle realizowane są posiłki. I oczywiście plan zajęć, gdzie już możemy wpisać angielski, religię, zajęcia opiekuńcze czy zajęcia wychowawcze. Ważne jest to, że administrator tutaj też będzie miał możliwość określenia, do jakiego stopnia szczegółowości Państwo chcą zejść. Czy właśnie idziemy i wpisujemy pojedyncze zajęcia na takie mniejsze trzydziesto-dwudziestominutowe, czy po prostu chcą Państwo wpisać blok od ósmej do trzynastej, trwa, trwają zajęcia. Różnie szkoły będą działać, będą Państwo mieli taką możliwość.
Pojawiło się też takie pytanie, więc tutaj chciałbym doprecyzować. Znaczy nie jest tak, że Jakieś oprogramowanie, które już funkcjonowało na rynku, będzie zintegrowane z Synergią, tylko to jest napisane od początku do końca.
Tak. Tak, przez naszych programistów, tak.
Znaczy to jest dokładnie tak, jakby, jakbyśmy po prostu usiedli i od początku do końca napisali oprogramowanie dla, dla oddziałów przedszkolnych, dla oddziałów zerowych, tak?
Tak. E, tak. Ważnym też będzie frekwencja. E, odnotowywanie frekwencji dla przedszkolaków będzie od do, właśnie znowu trochę jak na świetlicy mamy przedział e, czasu. E, wykaz uczęszczania dla, e, wykaz uczęszczania dzieci w, w danym miesiącu. Ważne też, od razu na wrzesień chcemy też przygotować zastępstwa, czyli właśnie to, rozwiązać ten problem zarządzania e, nauczycielami e, z edukacji wczesnoszkolnej i nauczyciele, nauczyciele, e, nauczycieli wychowania przedszkolnego. I ostatnim punktem, który na pewno będzie zrobiony na wrzesień, to właśnie ta komunikacja z rodzicami e, przez moduł wiadomości, przez aplikację mobilną. E, W aplikacji mobilnej będą mieć dostęp do wiadomości i do e, widoku właśnie planu, planu zajęć. Wspieranie, ale na pewno nowy typ zajęć zostanie utworzony właśnie na, dla, dla, potocznie mówiąc, nauczycieli wspomagających. Dzięki temu, po pierwsze, nauczyciel będzie mógł odnotować swoją realizację, informacje o postępach ucznia, tam w tych dziennikach zajęć dodatkowych też mamy taką ewaluację, odnosimy się też do celów, jakie, jakie uczniowi postawiliśmy, i możliwość zapisu innych informacji na temat ucznia, właśnie kontaktu z rodzicami, jakieś informacje dotyczące diagnozy, więc po, to będzie miejsce, gdzie nauczyciel wspomagający będzie mógł wszystkie ważne informacje odnotować. Poprawi sytuację dyrektora, który właśnie, albo administratora, który będzie mógł organizować zastępstwa, bo po pierwsze te, te lekcje będą po prostu widoczne w planie, więc będzie można odwołać jakieś zajęcie, zgłosić Dokła- <laughs> dokładnie, więc będzie można na jakiejś podstawie zorganizować zastępstwa, ale też e, dyrektor będzie miał dostęp do kontroli realizacji, bo w momencie, kiedy, dlatego chcemy też dodać ten właśnie typ zajęć z odpowiednim e, eksportem X M L generowanym.
Ten nauczyciel po prostu ma swój plan w końcu, tak?
Jeżeli dyrektor wejdzie właśnie w kontrolę zajęć po typie zajęć i wybierze ten typ, będzie miał podsumowanie wszystkie godziny i wszystkie zajęcia, które są realizowane przez nauczycieli wspomagających w szkole. Bardzo chcemy um, uprościć ten proces maksymalnie i um, sprowadzić go do takich czterech kroków. Czyli po zamknięciu, po przeprowadzeniu zajęć w danym miesiącu chcielibyśmy, żeby pracownik albo nauczyciel przeprowadzał własną kontrolę realizacji. Czy wszystko uzupełniłem w systemie, co powinno być uzupełnione? No bo jeżeli czegoś nie mamy w systemie, to nie policzymy <laughs> na tej podstawie, nie weźmiemy tego pod uwagę do obliczeń, więc poprawność wprowadzonych danych i w ogóle to, że one są wprowadzone, jest kluczowa i to musi być pierwszy krok. Następnie y, nauczyciel albo pracownik będą mieć wgląd do takiego zestawienia wygenerowanego tylko dla nich, y, właśnie o godzinach ponadwymiarowych, ale również o zastępstwach doraźnych. Będą mogli jeszcze dodatkowo zweryfikować, czy te dane, które uzupełniliśmy, rzeczywiście um, odzwierciedlają rzeczywistość. Następnie w trzecim kroku będziemy generować zestawienia, dwa zestawienia dla dyrektora szkoły. Pierwsze to będzie z godzin ponadwymiarowych, gdzie będziemy mieć właśnie planowane realizacja godziny ponadwymiarowe policzone tydzień po tygodniu. Wiersze, gdzie są jakieś różnice, będą zaznaczone, wyróżnione jakimś kolorem, tak żeby Państwu wskazać już tutaj coś, się, coś może się nie zgadzać, czy to jest, czy to się nie zgadza, czy to jest prawidłowe, czy jednak trzeba się nad tym pochylić i zwe- tak, zwróć na mnie uwagę, przyjrzyj się i podejmij decyzję, co ze mną zrobić.
Zwróć na mnie uwagę. Ale bez ludzika tego.
<laughs> Ale bez ludzika, <laughs> tak, bez ludzika z pomocą.
Zwróć na mnie uwagę. Po prostu na czerwono.
Drugie zestawienie będzie dotyczyło zastępstw doraźnych. E, tutaj już będzie trochę mniej tych kolumn, no bo to będzie raport generowany na podstawie zastępstw, które, które Państwo przydzielili wcześniej. Dyrektor będzie mógł zweryfikować poprawność danych, wprowadzić ewentualne zmiany. No i w kroku czwartym, jeżeli wszystko jest ok, będziemy mogli generować raport dla pracownika z zestawieniem godzin ponadwymiarowych i zastępstw doraźnych.